Witam. Dawno nie było update'u, jeśli chodzi e, o kombuczę. Teraz nastawiam o wiele krócej tą kombuczę, bo ona za szybko teraz się robi. Ten grzybek już jest dosyć spory. Jeden chyba odczepię. Się narobiły takie fajne warstwy. Ten jest nastawiony szóstego kwietnia. I ogólnie ten grzybek już jest taki duży i taki ładny, że ta kombucha robi się gazowana y, nawet w tej pierwszej fermentacji, bo ten grzybek przykrywa wszystko, więc y, nie ma dostępu y, do powietrza. Przez to się robią bąbelki. Więc fajnie. Odczepiamy jeden i od razu go może wyrzucimy. Ten taki ciemny. O, pięknie. No, a resztę tutaj już zostawimy. Się narobiły warstwy tego. Ładne. To już jest taki ładny. Okrąglutki. Taki jak ten pojemnik. Także... No co mam powiedzieć? Coraz lepsza jestem.